Siemaneczko, jestem Nadin Wins, a w tym filmie pokażę Ci najważniejsze zmiany, które zaszły w patchu dwa kropka trzy, czyli najnowszej, świeżo upieczonej bułeczce, e, dosłownie, która weszła w życie sześć godzin temu. Także jest e, kilka zmian, które trzeba omówić, jest mnóstwo bugfixów, które trzeba omówić, e, więc myślę, że to będzie bardzo, bardzo interesujące i powinieneś to wiedzieć. E, także jeżeli film Ci się spodoba, to upewnij się, że mnie subskrybujesz, że kliknąłeś w dzwoneczek, wtedy nie ominiesz żadnego mojego kolejnego materiału z D dwa R. A teraz do dzieła. E, co do y, takich nowości, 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 to e, jest parę rzeczy i zaczniemy sobie od tego, że konsolowcy e, teraz będą mogli wybrać sobie poziom trudności przez, poprzez Game Difficulty, e, Difficulty Scale. Będziecie mieli, będziecie mieli taki paseczek, macie taki paseczek, ustawiacie to w opcjach gry i wybieracie sobie między Players jeden a Players osiem, czyli liczbą graczy w grze. Taka, jest to, jest to taka symulacja graczy w grze, która zwiększa e, H P potworów, obrażenia potworów, ale także e, częstotliwość dropienia przedmiotów oraz expa. E, możliwa tylko i wyłącznie do zastosowania w offline gierkach. Nie było tego, powinno to być od razu, wprowadzili to teraz, chwała im, ważne, że jest. Następnie mamy coś takiego jak Force Move. Force Move, czyli wymuszenie poruszania się. Możemy zbindować sobie ruch pod jakiś inny klawisz niż lewy przycisk myszy, na przykład pod literkę G, T, Y, W, cokolwiek innego i e, jakby umożliwia nam to to, że możemy poruszać się postacią, ale niekoniecznie, nie, ale jakby jesteśmy bezpieczni pod tym względem, że nie zaatakujemy przypadkowo potwora. Klikając lewym przyciskiem myszy, bum, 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 a jakby poruszamy się, ale jeżeli najedziemy y, przypadkowo na jakiegoś potworka, to go zaatakujemy. Ale w wymuszaniu, jeżeli wymusimy ruch jakąś, jakimś bindem typu na przykład W i tylko jakby, tylko zaznaczamy y, kursorem, gdzie, w którą stronę mamy iść, nie ma, nie ma szans, żeby zaatakować danego potwora. Nie ma żadnych szans. Także jest to bardzo fajne na piekle. Następnie ogromne zmiany w, opcjonalne oczywiście, ogromny dodatek w, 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 w umiejętnościach. Jest coś takiego teraz jak Active Skill Bindings i Quick Cast. I teraz pokazuję to w grze. Pokazuję to od razu w grze. E, poprzednio, poprzednio nie mieliśmy niczego takiego. Oczywiście nasze y, umiejętności wyglądały w taki sposób, że po prostu sobie tutaj były. Klikamy sobie w umiejętności, bindujemy F jeden to, F dwa to, F trzy to, E to i tak dalej, i tak dalej. No nie? Teraz wchodzimy w opcję, rozgrywka i mamy takie dwa okienka. Pokazuj aktywne, aktywnie przypisane umiejętności oraz szybka aktywacja umiejętności. Na początku dajmy sobie to, zobaczmy, co to robi. Pokazuj aktywne przypisanie umiejętności. Zastosuj. Świetnie. I teraz każda, każda, każda moja umiejętność, która została zbindowana przeze mnie wcześniej, będzie tutaj sobie wyświetlona. Fajny bajer, ok. Ale jeżeli chcemy posunąć się o krok dalej, możemy zaznaczyć jeszcze to, szybka aktywacja umiejętności. I teraz E, jest to takie coś, jak było w Diablo trzy, jakie jest to wybór z umiejętności, jakie są w LoLu na przykład, w mobach, LoL, e, H O T S, e, Dota. W tym momencie, jeżeli wcisnę od razu Z, jeżeli wcisnę Z, to od razu użyję umiejętności. Bum! Nie muszę wciskać jakby mojego binda, nie muszę jakby poczekać, aż on pojawi się tutaj i nie muszę dopiero aktywować go prawym. On się aktywuje od razu, kiedy wcisnę, nawet kiedy mam tutaj dwa ataki, albo nie mam nic, eee, bum, bum, ale wcisnę sobie Zetkę, to się kastuje. Tak samo tutaj zadołała ciała wyżyna idę i pod F jeden mam wartownik błyskawic, pod F dwa wartownik śmierci. F jeden, F jeden, F jeden, F dwa, wartownik śmierci, wartownik śmierci, pod F sześć mam osłabienie, F sześć osłabienie, pod L mam portal i wszystko działa od razu. Więc jest to aktywny, aktywny bind, jest to bardzo dobry feature. Myślę, że wiele osób sobie pokorzysta. Myślę, że wiele osób sobie pokorzysta. Następnie omijam takie minimalne jakieś niuanse, pierdołki, jest tu dużo bugfixów, jest dużo tutaj naprawili błędów, które nie powinny mieć miejsca, więc e, to sobie od razu jakby pominiemy. E, zajmiemy się najważniejszymi. Najważniejsze. Zaczniemy od gameplayu. Pet summons and, necroman <laughs> and mercenaries will now warp to a player's location if they are far away from the player's character. I e, co to nam mówi? Mówi nam to, że pety, summony, najemnicy e, teleportują się do nas, kiedy jest, odsuwamy się za daleko. W przypadku najemnika jest to oczywiste, zawsze tak było. Jeżeli najemnik się zablokował gdzieś, no to teleportował się do nas po jakimś czasie, no nie? W przypadku petów, summonów niekoniecznie. Na przykład najbardziej wkurzająca sprawa e, bug e, nekromanty, e, który trwał też w starym Diablo, było to, że jak mamy tych ożywieńców na trzydziestym poziomie, e, których o, jakby przyzywamy ze zwłok przeciwnika i on się staje właśnie tym samym przeciwnikiem, jakby tylko naszym sojusznikiem teraz, wiadomo, o co chodzi, no to jeżeli odejdziemy za daleko, po prostu tracimy ich. Oni, oni po prostu się deaktywują, umierają i to było strasznie wkurzające. Teraz wszyscy się teleportują do nas. Ehm, dodatkowo, dodatkowo coś bardzo ciekawego y, nastąpiło. Jak się okazało, nie tylko, nie tylko nieumarlaki, jakiś wielki druida i najemnicy się teleportują, ale również, <laughs> ale również trapy zabójczyni, albo hydry, albo hydry yy, czarodziejki. Więc popatrzcie, w trapach, bum, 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 kładę sobie trapy i normalnie nie byłoby szans, żeby te trapy się przenosiły do nas, ale y, tak się składa, że jeżeli odejdziemy troszkę dalej, no to one po jakimś czasie przeniosą się znowu do nas, tak jak teraz, i, można, i mogą atakować kolejne potwory i tak w kółko. Więc jest to ogromna zmiana. Um, hmm. I jest to dosyć ciekawa zmiana, także to jest coś, na co warto zwrócić uwagę. Mm. Następne, następne większe zmiany. Pathing has been improved for player summons. To jest świetne wiadomo dla nas, bo jak wiadomo, wszystkie przyzwańce najemnicy to byli debile. Jestem, jestem yy, Bardzo ciekawe, jak to jakby będzie działać na dłuższej, w dłuższej perspektywie, ale poprawiono, poprawiono sztuczną inteligencję przyzwanych potworów. Powinni podejmować jakieś lepsze decyzje, w, na przykład w sytuacjach, kiedy się zablokują, a wystarczy przejść przez drzwi, no to przechodzą przez drzwi i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj inteligencja sztuczna została e, troszeczkę podrasowana, co się by bardzo przydało. Dodatkowe tak, takie rzeczy jak chat social, lobby menu, graphics, jeżeli mamy Nvidia D L S S, Deep Learning Super Sampling, jeżeli nasza karta graficzna na to pozwala, to możemy sobie kliknąć D L S S w opcjach, w opcjach grafika pod yy, skalowaniem rozdzielczości będziemy mieli tutaj D L S S. Pamiętajcie o tym, żeby sterowniki update'ować. E, o właśnie, bo jeszcze tutaj ten, e, tak pokazałem nie do końca, tutaj skalowanie rozdzielczości, pod skalowanie, pod skalowanie rozdzielczości będziemy mieli tutaj gdzieś mniej więcej e, opcję włączenia D L S S, no nie? E, pamiętajcie właśnie, upgrade'ujcie sterowniki, ja mam kartę graficzną, która obsługuje D L S S, ale niestety nie mam sterowników upgrade'owanych, więc na razie jeszcze tego nie mogę włączyć. Zadbam o to pewnie jutro. E, dodatkowo jakieś, e, tak samo, tak jak mówię, strasznie dużo bugfixów, pierdołek i tak dalej. Um, z ważniejszych rzeczy, yy, z takich ciekawych rzeczy też zmieniła się na przykład podłoga. W, w, podczas walki z Balem mamy troszkę inne tekstury podłogi. W komnacie twierdzy Kamienia Świata, w komnacie Kamienia Świata, tam gdzie się walczy z Balem, zamienili po prostu rodzaj podłoża. <laughs> Tak, przeszkadzało im, albo może to ma jakieś znaczenie w, <laughs> inne. E, także jakieś poprawy graficzne, poprawy audio, poprawy crashy, powinno być dużo mniej randomowych crashy w grze, z tego co wyczytałem, także to jest zawsze na plus, zobaczymy, jak to się sprawdzi w praktyce. Mnóstwo, mnóstwo bugów online, mnóstwo bugów z umiejętnościami postaci, takimi jak na przykład to, że paladyn nie mógł użyć aury przekonania, kiedy nosił łuk albo kuszę, strasznie odklejone rzeczy, albo typu, że telekineza teraz działa na mm, starożytnych, na, na Altar of Ancients, czyli na to otwieranie drogi do starożytnych. W każdym razie, najemnicy. Przechodzimy do ciekawych rzeczy. E, po pierwsze, usunięto bugowanie najemnika i to jest ogromna zmiana. I oczywiście, że to powinno się stać. E, w momencie, kiedy widać było, że naprawiają wszystkie bugi typu bugowanie zbroi, bugowanie Andariel, co już nie jest w ogóle, no to już się nie dzieje, no to bugowanie najemnika również już tak sobie myślałem, że to jest, to już trzeba zacząć odliczać czas, no nie? Więc bugowanie najemnika już nie działa. E, I żeby to od razu, żeby nie być gołosłownym, od razu sobie to sprawdzimy. Sprawdzałem to na streamie, sprawdzałem to wiele razy, ale dla udowodnienia. Bugowanie najemnika, co to było? Było to po prostu E, sprawienie, że najemnik e, nie mógł być, e, e, że, że potwory, które używały walki wręcz, typu na upadli, jakieś zombiaki, ale każdy potwór, który atakował jakby z ręki, nie widział najemnika. Więc najemnik mógł sobie hasać spokojnie między tymi wrogami i był bezpieczny. Jak się wywoływało bugowanie merca? Wywoływało się to w taki sposób, że zamykaliśmy go w jakiejś e, lokacji, a on właśnie przez to, że my odeszliśmy za daleko, teleportował się do nas. Po tym teleporcie był niewidzialny dla, był niewidzialny dla przeciwników poruszając, e, atakujących wręcz. A był widzialny dalej dla łuczników oraz był dalej widzialny dla magów, ale dla tych wręcz nie. I taki upadły nigdy w życiu nie mógł go zaatakować, albo jakaś włóczniczka, albo jakaś bestia. I sprawdzamy. Merc teoretycznie jest zbugowany. Proszę bardzo, mamy tutaj post-, yy, potwora atakujące wręcz i atakują mojego najemnika. A najemnik nie jest zbugowany, dostaje damage, e, jest absolutnie, widzicie, atakują go, jest absolutnie e, widoczny dla nich, także w tym momencie e, bugowanie najemnika nie istnieje. Dodatkowo e, można przeczytać, że e, <laughs> zadbali o też o takie pierdołki rzeczy typu na przykład to, że teraz już martwi najemnicy nie będą leżeć na ziemi. Gdy są martwi, zawsze jak się logowaliśmy do gry, no to leżał na ziemi, no nie? Ziomek leżał na ziemi i po prostu sobie ucinał komara. Teraz już tego nie ma, oczywiście tego nikt nie powinno być. Ehm... Usunęli też bug, który bardzo wkurzał wielu graczy, czyli bug wizualny. Pokazywał on e, nie tą aurę, co trzeba. Kiedy wzięliśmy najemnika z aurą Świętego Chłodu na koszmarze, to na koszmarze pokazywało dobrze aurę, a kiedy przeszliśmy na piekło, to ta aura nagle widniała, ikonka aury zmieniła się ze Świętego Chłodu, jak wchodziliśmy na pomocnika, na przykład na błogosławioną celność. Aurę miał taką samą, ale ikonka była inna i to nurtowało wielu graczy. Nic nie zmieniało to, ale wkurzało. Co do teraz przeciwników, bardzo ważny, bardzo ważny fix, który też istniał w Diablo dwa starym i dopiero w D dwa Resurrected się tym zajęli, czyli, czyli żmijoszpony przy Niklataku, te używające tej e, Poison Spear, czyli e, nie wiem, e, włóczni e, trującej, trującej włóczni, coś takiego, e, która Znaczy to, to była chmura z trucizny, to wyglądało jak po prostu taki spear, ale to była ta chmura z trucizny, która, której kalkulacja obrażeń była totalnie z kosmosu, zadawała hol-, horrendalnie za dużo obrażeń i zamiast tych od trucizny zadawała obrażenia od, e, od, od, e, no to były obrażenia fizyczne, no nie? Następujące w bardzo malutkich, krótkich interwałach. Nie był to ogromny, nie były to ogromne obrażenia, e, dlatego można było je zredukować przez redukcję obrażeń fizycznych, e, przez jakąś tam płaską wartość. E, parę dziesiąt, z tego co pamiętam, wystarczyło.
E, no ale jakby skompletowanie takiego zestawu, no to też była, to też nie było nic ciekawego i kijowe to było strasznie. Więc teraz naprawili ten błąd, jakby te żmijoszpony nie są już tak niebezpieczne i są w końcu takie, jakie być powinny. Także farmiąc klucz nienawiści od Sneak Attacka możemy sobie sprawdzić też żmijoszpony nie są już tak złe, jakie były wcześniej i farma klucza, kluczy, kluczy nienawiści na ich ataku będzie dużo przyjemniejsza. W tym momencie zadają obrażenia od trucizn i tak ma być. Także to jest spoko. Dodatkowo, dodatkowo mm, Devlordzi, czyli te takie minotaury z dwoma toporami, no nie? E, które siały zagładę i zniszczenie, e, mają już normalne obrażenia. E, ich damage, ich obrażenia chore w Diablo dwa Resurrected były spowodowane bugiem e, zwiększenia szybkości ataku. Kiedy oni wrzucali furię, czyli ten taką, tą, taki, taki wiaterek, który się pojawiał, no nie? To gdy się do nas zbliżyły, nawet bez animacji ataku dostawaliśmy obrażenia. I, ba- i wyglądało to z zewnątrz, jakby to była dota, czyli, czyli jakaś trucizna, jakaś aura obrażeń, ale tak naprawdę one atakowały w nas tak szybko, szybciej niż animacja, e, e, że czuliśmy się, jakbyśmy grali w Tibie. Ziomek stoi tak, a my giniemy, no nie? Jedyne, co rozróżniało w tej sytuacji Diablo dwa od Tibii, to było to, że w Diablo dwa nie ma tych yy, wyskakujących okienek tych, tych yy, cyfr damage'a, nie? To była jedna różnica. Teraz już tego nie ma, bo naprawili również bug z szybkością ataku, bo w Diablo dwa Resurrected nie było żadnych ograniczeń, jeżeli chodzi o szybkość ataku. Można było stworzyć postać, która atakowała dwadzieścia razy na sekundę, więc yy, <laughs> nigdy tak nie powinno być. I też dotyczyło to i graczy, czyli my mogliśmy zbudować, zbudować taką postać. Barbarzyńca Wilkołak na przykład, albo Kiksinka, która robi uber tristram w minutę, e, która zadaje dwadzieścia kopniaków w sekundę. To wszystko są bugi, to wszystko były bugi i nie polegajmy na tych buildach już więcej. Jeżeli jedną, jednym celem e, twoim e, grania w danym buildzie było to, że właśnie grałeś tą Kiksinką i bum, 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 atakowała y, tak szybko, no to teraz już niestety to nie będzie działać. Niestety, niestety, bardzo dobrze, bo to było bardzo poważny bug. I A S bug albo bug y, szybkości ataku, jak zwał, tak zwał. W każdym razie to też działało na Devlordów y, i to dlatego Devlordzi, y, czyli te minotaury, byki, były tak niebezpieczne. Teraz to działa tak, jak powinno, więc to jest ogromna, ogromna zmiana, a raczej ogromny powrót do normalności, bo tak zawsze powinno być. Dodatkowo stash. E, bardzo wkurzający bug, powodowa-, powodujący to, że w shared stashu, w tej, w tej zielonej skrytce, E, a nawet, e, nawet w, w każdym staszu właściwie, w każdym staszu, nawet nie tylko w zielonej. E, I w zielonej skrypce i w zwykłym staszu było tak, że jeżeli mieliśmy jakiś tam cap golda, w zależności od levelu naszej postaci, to jeżeli próbowaliśmy e, zdeponować większą ilość golda niż nasz maks, ni, która by przekroczyła nasze maksimum, to gra postano-, to, to gra blokowała całkowicie wpłacanie, więc musieliśmy wliczać, ile mamy do maksimum i troszeczkę mniej wpłacać, co za, to było strasznie głupie. E, bug jak z gry sprzed trzydziestu lat. Fatalne, no i teraz to zmienili w taki sposób, że oczywiście jak wpłacamy golda, e, które, który po wpłaceniu przekroczyłby maksymalny e, jakby pułap, no to wiadomo, że wpłacamy tyle, ile można, a reszta zostaje u nas, no nie? Tak powinno być zawsze. Także e, enemy tutaj tak, tak, tak. Mm, to są, to są, to jest omówione, to jest omówione, to, to jest jakby mało, mało istotne. Dodatkowe jakieś udogodnienia, w, znaczy nie udogodnienia, bo nowości nie ma, ale raczej naprawa bugów. Także, e, także w tym momencie pocieszające jest w sumie to, że mm, <laughs> gra wraca do normalności, do stanu, w której, w której powinna być od samego początku. Trochę słabe jest to, że nie ma żadnych nowych rzeczy. Czekamy dalej na P T R, e, który może być obiecujący. Tam może spotkamy nowe rzeczy. P-, P T R, czyli Public Test Realm, czyli serwer, w którym będziemy testować sobie a, nowe e, może rzeczy, na pewno jakieś, jakaś stabilność serwerów i tak dalej, która e, się przyda przed startem e, laddera. No i na końcu pytanie, najważniejsze pytanie, kiedy ladder? Kiedy ladder? Bo wiele osób czeka na, na ten ladder, w tym ja oczywiście. E, już się nie mogę doczekać, kiedy sobie zagramy od zera z wszystkimi razem. E, nie ma jasnej odpowiedzi, kiedy ladder. E, jest na pewno, na pewno to musi być w takiej kolejności. Najpierw wychodzi P T R, czyli P T R jest przewidziany tydzień, dwa tygodnie. Za tydzień, dwa tygodnie może być. Tak mi się wydaje. Myślę, że będzie tak w połowie grudnia. Na pewno ma być w grudniu, no nie? E, mi się wydaje, że będzie to mniej więcej w połowie grudnia. Tam to już powiedzieli, Blizzard powiedział, że P T R ma być yy, sfokusowany, ma być stargetowany na poprawę, poprawę stabilizacji serwerów, na ewentualne testowanie nowych rzeczy, tego nie wiemy do końca, co to znaczy nowe rzeczy, e, jakieś new features, zobaczymy, co to w ogóle jest, bo to może się okazać jakąś opcją w grze, a może to być nowe słowo runiczne, tego nie wiemy. I dopiero w momencie, kiedy oni będą pewni, że e, serwery są ok, to wtedy podadzą datę pierwszego laddera. A więc, więc tak, y, więc y, tak to wygląda. Omówiłem chyba takie najważniejsze informacje, tak jak mówię, ten link będzie w opisie.
E, no i to tyle. Optymalizacja, naprawa bugów. A, no i bardzo ważna rzecz, bardzo ważna rzecz. A propos napraw-, naprawy bugów. E, naprawili ogromny bug z firewallem, czyli z ścianą ognia, która kiedy nakładaliśmy ją na bossa, zadawała kolejne, kolejne, jakby nakładały się obrażenia na siebie, gdzie to nie miało mieć miejsca, więc e, dzięki temu, albo przez to raczej, e, ściana, z og-, ściana ognia zadawała dużo większy damage niż powinna. Dużo, dużo większy damage niż powinna. E, ludzie taką czar-, do takiej czarodziejki się przyzwyczaili. Niektórzy na tym opierali swoją jedyną jakby szansę grania czarodziejką, więc radzę w tym momencie o tym zapomnieć. E, są różne inne buildy, Meteor Orby na piekło, Blizzard Soso, Orb Lightning. E, w, na moim kanale na YouTubie masz, e, parę buildów do czarodziejki, może coś sobie wybierzesz zamiast tego. E, można też grać, e, Frozen Orb i Firewall, czyli właśnie ściana ognia, ale nie nastawiać się na to, że będzie da-, dalej działała w taki sposób. Usunęli tego buga, więc w tym momencie Firewall czarodziejka już nie istnieje w zbugowanej formie i nie jest już tak wymiatająca. Ogólnie buildy pod fire, Firewalla istnieją, ale na pewno, e, nie będą tak O P jak były wcześniej. To warto zapamiętać. Także z mojej strony to wszystko. Jeżeli będziesz miał jakieś pytania, wal do mnie na, na live'ie albo w komentarzach tutaj. Live'y na Twitchu, na twitch kropka tv kreska Nadin Wins. E, no i tam jestem cztery do pięciu razy w tygodniu, streamuję po osiem godzin, więc, y, łatwo mnie tam znajdziesz. E, i zapraszam. A z tej strony to wszystko i widzimy się w następnym. Także, e, miłego dzionka albo wieczoru i do następnego. Boom!